Tym razem, proszę Państwa, to jest niebezpieczny bubel, który może no, spowodować sporo szkód, ale również trzeba przyznać, że jest to oferta, można by powiedzieć, skamerska. Myślałem, że się to nie powiedzie, ale dokonałem zakupu, bo chciałem to sprawdzić. Od razu mówię, że się nie powiodło, ale zobaczcie, jak widowiskowo się nie powiodło. Zapraszam. Na Amazonie ten to, to genialny produkt wypatrzyłem w dobrej cenie z przeceną trzydzieści pięć procent. Po, o, o, słuchajcie, cztery i sześć dziesiątych punkta, czyli pięć gwiazdek osiemdziesiąt trzy procent ludzi dało, tak więc to trzeba powiedzieć, że no mówię, może się to uda. Za tanio, jak na ładowarkę o mocy dwieście siedemdziesiąt watów yy, i to nie jest nazwa jej, bo czasami jest tak, że chińscy producenci robią ładowarki i piszą na przykład U S B C trzysta pięćdziesiąt W. Ale to ona ma, jest modelem trzysta pięćdziesiąt W, ale nie jest to model, który obsługuje trzysta pięćdziesiąt watów e, mocy. No i tutaj dużo różnych w ofercie ma ten producent e, ładowarek. czterysta osiemdziesiąt watów, trzysta czterdzieści watów, dwieście siedemdziesiąt watów, jak widzicie, mnóstwo. My zajmujemy się tą, dwieście siedemdziesiąt watów. Dałem wam też na cynkowni informację, że takie coś się pojawiło, bo cena wydała mi się interesująca po tych ocenach, które były, stwierdziłem, że no warto zaryzykować, może to faktycznie jest coś fajnego. Po otwarciu pudełka wydała mi się wyjątkowo lekka i już mnie to trochę zaniepokoiło, ale mówię, no cóż, podłączmy, może to jakieś genialne urządzenie. Jak widzicie, jest tutaj opisane, że to jest dwa razy szybsze ładowanie laptopów i zasilanie sześciu urządzeń mocą dwieście siedemdziesiąt watów, czyli nie jest to nazwa modelu tego urządzenia. No i jest pokazane, że z jednego portu tutaj bierzemy sto, tu sześćdziesiąt pięć, tu czterdzieści pięć, tu trzydzieści, tu piętnaście, tu piętnaście, a jak zasilamy z trzech portów, to jest sześćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści i piętnaście. Zupełnie mi się to nie sumuje w te dwieście siedemdziesiąt watów, ale oprócz tego, że tu jest podana taka wartość tych, tych mocy, która się nie sumuje w to dwieście siedemdziesiąt, to jeszcze te moce są już pomierzone zdecydowanie mniejsze, tak więc ewidentnie jest to scam. Żadnych dwustu siedemdziesięciu watów w okolicy tej ładowarki nie ma, to zresztą zaraz sobie e, zobaczycie. Ale jak widzicie, wpisałem ją tutaj jako bubel z trzema gwiazdkami. Te wszystkie ładowarki, które mają jakieś problemy, delikatnie rzecz ujmując, wam oznaczam, a decyzja zakupowa zawsze jest w waszej gestii. No na przykład tutaj jest Anker Prime dwieście pięćdziesiąt, który się przegrzewał, ale ja zdecydowałem, żeby on u mnie został, bo była to najbardziej za, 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 zarąbista ładowarka, jaką miałem, pomimo tego, że no, obejrzcie sobie film, bo zawsze możecie sobie tutaj oglądać. Tego nie obejrzycie z tej tabeli, na razie przynajmniej, bo to montuję. Czyli dwieście siedemdziesiąt watów maksymalna moc deklarowana przez producenta, sto mamy mieć do dyspozycji. Tyle by pobierała w momencie, kiedy była zostawiona bez żadnego obciążenia przez rok. No i sprawność Przy pełnej mocy stu watów nie wyszła taka zła, osiemdziesiąt dziewięć procent, ale już tej sprawności na małym prądzie nie mierzyłem, bo po prostu stwierdziłem, że nie mogę wam czegoś takiego rekomendować, bo to jest no, niebezpieczne, co zaraz zresztą postaram się wykazać. Lecimy na warsztat, tak jak żeście widzieli na tych prezentacjach, cztery złącza U S B typ C i dwa złącza U S B typ A, czyli teoretycznie no taka dość przydatne, przydatne rozwiązanie. Pierwszy test oczywiście to jest test, ile takie urządzenie pobiera w momencie, kiedy jest nieobciążone, jak widzicie dwieście parę miliwatów, po godzinie mamy dwieście dwadzieścia, no i oczywiście to wszystko przeliczone, pomnożone razy ilość godzin i ilość dni, to w roku widzieliście ten parametr, który był w tabeli. Oczywiście tabelę macie zlinkowane w każdym opisie filmu, tak więc zawsze możecie sobie wrócić do tych innych ładowarek z tej tabeli. Tutaj kolejny pomiar, czyli pomiar sprawności takiej, takiej ładowarki na najwyższej mocy, czyli dwadzieścia woltów, pięć amperów i to nam daje moc stu watów, czyli to jest tyle, ile możemy najwięcej na jednym gnieździe wyciągnąć. I tutaj widzicie jeszcze opcję zniekształceń na prądzie i na napięciu. Tak więc no, nie wygląda to jakoś super rewelacyjnie, ale powiedzmy sobie szczerze, na tych stu watach ładowarka pracuje przez tą godzinę, którą założyłem, sobie pracowała. Temperatura sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery stopnie. To nie jest jakaś taka temperatura, która by odbiegała bardzo od normy. Jest ciepła, ale nie jest jeszcze gorąca, czyli można powiedzieć, że na stu watach ona sobie w miarę daje radę. Jeszcze nam nic zupełnie nie śmierdziało. Ten czerwony element, który widzicie, to wam pokazuje najgorętsze miejsce i jest odczyt w lewym górnym rogu max, jeśli chodzi o temperaturę. I tu widzicie, że to jest sześćdziesiąt trzy stopnie na tej powierzchni górnej. Tam trochę więcej było w momencie, kiedy żeśmy patrzyli na, na gniazda i pięćdziesiąt osiem minut trzydzieści trzy sekundy przy stu watach tak wyglądała temperatura tego urządzenia. Po godzinie zatrzymują nam się odczyty. Możemy sobie zobaczyć, ile żeśmy pobrali z sieci, czyli sto dziesięć watogodzin, ile żeśmy na urządzenie oddali, czyli dziewięćdziesiąt osiem watogodzin. I ja tutaj wam wyliczam sprawność, uwzględniając te wszystkie dodatkowe komponenty, które są włączone w szereg. No i oczywiście przechodzimy teraz do pomiaru, zobaczyć trzeba, ile możemy maksymalnie mocy z tego urządzenia pobierać. Złącze U S B typ A to jest piętnaście watów, teraz pierwsze C. Tutaj widzicie, że mamy tych watów trzydzieści do pobrania maksymalnie z tego złącza, kiedy są wszystkie cztery uruchomione. Kolejne złącze, pomimo tego, że miało być więcej, to jest tych watów czterdzieści pięć do pobrania. Kolejne złącze, to, które ma mieć największą moc, to laptopowe, to jest też czterdzieści pięć watów. I tu kolejne złącze to jest watów dwadzieścia pięć. Tak więc no, do, do tych stu, dwustu siedemdziesięciu jest bardzo nam daleko. Przy maksymalnym obciążeniu tym, na co ładowarka po-, pozwalała, z sieci pobieramy sto siedemdziesiąt sześć watów. Przy wyjściowej mocy dwieście siedemdziesięciu powinniśmy pobierać około trzystu.
Czyli widać, że to nawet nie jest połowa tej, tej mocy, którą deklarował producent. Dużo musiałem za sprzętu i środków do tego zaangażować, żeby to urządzenie obciążyć. Jak widzicie, cztery sztuczne obciążenia plus dodatkowy taki rezystor do pięciu woltów. No i tu się zaczynają schody, bo minęło kilka chwil i już jest ta, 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 ta ładowarka zewnętrznie w temperaturze stu stopni. I wchodząc do pomieszczenia, gdzie ten test się odbywa, czujecie, że coś śmierdzi. Śmierdzi, można by powiedzieć, dla tych, którzy mieli kiedyś do czynienia z różnymi śmierdzącymi rzeczami, które się przegrzewały, to tak jakby taki papier brązowy naolejowany w transformatorze się przy, przypalił, ugotował. Tak więc sto stopni na plastikowej zewnętrznej obudowie, godzinę i sześć minut to pracowało. Tutaj widzicie to na, na, na tym. Już pewne, pewne złącza się wyłączyły, tak więc duży plus, że, że jest jakieś zabezpieczenie termiczne, że tutaj nie zajęło się to żywym ogniem, tylko po prostu poodłączało pewne elementy. Ale sam fakt, że to jest sto stopni, jeśli chodzi o zewnętrzne warunki i czujecie, że jest za ciepło, bo urządzenie śmierdzi, to jeszcze takie zajrzenie do złączy U S B, no to pokazuje, że ta temperatura potrafi być w, nawet w trakcie pracy, jak to robiłem, wyższa, bo sięga ona tam już stu dziesięciu stopni, ale przypuszczam, że w środku tej obudowy dzieje się jeszcze bardziej ciepło, a obudowa jest zamknięta bez wentylacji, tak więc to wszystko się tam po prostu w tej obudowie kisi. A co mogę więcej powiedzieć? Zdecydowanie nie polecam. Napiszcie, jak wy znajdujecie takie skamy i takie, no, no takie kwiatki, no w sumie na takim dość renomowanym portalu sprzedażowym jak Amazon. Ja chyba pokuszę się o napisanie, że tak powiem, komentarza. Zobaczymy, czy on nie zostanie usunięty, bo czasem się zdarzało, że ten komentarze, które pisałem, były usuwane. No ja generalnie nie polecam. Zachęcam was do komentowania, zachęcam was do oceny filmu, ostrzegam, no i zapraszam też do subskrypcji kanału TestHubPL.